Mieszkańcy wałeckich osiedli Tysiąclecia i Zatorza nie mają gdzie zostawiać swoich samochodów. Brakuje miejsc parkingowych. Problem potęgują niewłaściwie zaparkowane auta przyjezdnych klientów okolicznych sklepów i zakładów usługowych.
W Wałczu funkcjonuje kilka placów postojowych. Jeden z największych przy osiedlu Tysiąclecia to baza dla mieszkańców dzielnicy i gości.
Pracuję w centrum i tutaj zaparkować, czy to rano, wieczorem, czy po południu, to jest tragedia, nigdzie miejsc nie ma.
W godzinach szczytu, w godzinach wieczornych samochody stoją na chodnikach i tak dalej. Utrudnia to troszeczkę ruch pieszym.
Trzeba zrobić więcej miejsc parkingowych, wyznaczyć jakiś teren i coś z tym działać.
Zdaniem mieszkańców idealnym miejscem na nowy, duży parking jest plac przy byłej komendzie policji. Działką jednak interesuje się pobliska jednostka wojskowa.
Z uzyskanych informacji wiemy, że Agencja Mienia Wojskowego przejęła ten budynek i będą planowane tam miejsca postojowe dla wojska.
Urzędnicy zapowiadają spotkanie z przedstawicielami agencji. Będą chcieli porozmawiać o możliwości korzystania z parkingu przez mieszkańców osiedla. Nadzieją na zmniejszenie problemu będą też dwa nowe parkingi przy ulicy Wojska Polskiego i Gdańskiej. One jednak są dopiero w fazie projektowej.